Cześć Piotrku.
Cześć Maciej.
Słuchaj, sprawa wygląda następująco. Projektujemy garderobę. Pomieszczenie jest bardzo małe, dlatego zależy nam, żeby ta garderoba była jak najbardziej funkcjonalna.
Mi się wydaje, że najlepiej to po prostu w systemie elfa Classic, w białym kolorze, który rozświetli tak małe pomieszczenie.
Widzę, że można też zastosować kosze.
Yy, tak, kosze mamy o różnych wysokościach.
Widzę, że może być jeszcze wersja orzech.
Yy, tak, Maćku, mamy trzy wykończenia wnętrza. Jedno to jest w kolorze białym, orzech i jeszcze brzoza.
Mhm. Rozumiem, że wszystkie drążki spokojnie możemy sobie tutaj yy, zamontować.
Tak, system jest bardzo prosty, montaż jest też bardzo prosty. Montujemy szynę pionową lub poziomą, do tych szyn podoczepiamy yy, profile, na których osadzamy półki.
I wtedy możemy już komponować to jak chcemy.
Dowolnie. Możemy przestawiać sobie tą kombinację co dwa trzy centymetry. Pod każdą półką możemy montować drążek. Jest to bardzo praktyczne rozwiązanie.
A powiedz mi, czy taka zabudowa może być cała ażurowa?
Oczywiście. Montujemy tylko ażurowe półki, które tak naprawdę mają dodatkową wentylację. Nie trzeba się wspinać po drabinie.
I rozumiem, dodatkowe pałąki na płaszcze, garnitury bez problemu możemy zamontować.
Wszystko możemy zamontować.
Druga kwestia, do garderoby przechodzimy przez sypialnię, no i na wejściu mamy takie trochę niezbyt estetyczne drzwi.
Hmm. Maciek, mi się wydaje, że drzwi przesuwne w systemie elfa w profilach aluminiowych yy, z wykończeniem, nie wiem, dziewięćdziesiąt sześć wykończeń mamy.
Wow.
Może być to laminat, fornir, różne szkła, lustra. Na pewno coś zabędziecie.
Wybierzemy coś. Widzę, że jest biały kolor, to piękne.
Yy, tak, tutaj mamy w białym kolorze. Tu akurat jest wypełnienie transparentne.
Ta, to, żeby sobie patrzeć na swoje zdobycze, tak? Z galerii.
Ewentualnie. Dodatkowo jeszcze mamy oświetlenie górne w standardzie.
A powiedz mi, co to jest to, bo to jest bardzo intrygujące.
Yy, to jest dom barwiony. Właśnie z taką fakturą, takie fale.
Mhm.
Bardzo ciekawy produkt, bardzo elegancki.
Bardzo fajne.
Pozwól, że jeszcze Ci pokażę taki ostatni nasz produkt z wypełnieniem perspex. Wygląda to w ten sposób.
Śliczny.
Właśnie powstaje pojemna garderoba. Zuzia już chyba nie będzie mogła narzekać na brak miejsca do przechowywania. Bardzo praktyczna garderoba, którą tworzy system mobilnych, ażurowych półek, jest gotowa. Zuzia błyskawicznie ją zagospodarowała.